Hemingway to bez dwóch zdań jeden z lepszych tekściarzy w polskim rapie, a do tego prawdziwy obieżyświat. Jego dziecięce życie prowadziło przez Egipt, Chiny, no i oczywiście Polskę. Dzięki temu na świat może spojrzeć z nieco innej perspektywy, którą często przekazuje w swoich tekstach. Patrząc na działania w trakcie całej jego muzycznej kariery, odnoszę wrażenie, że już na początku był poniekąd skazany na sukces. Zapraszam do materiału.
Filip Szczęśniak. To zacząłem py- od pytania, kim pan jest. Może pan jest po prostu poetą.
Bardzo możliwe.
Już od dziecka w domu mówił biegle w dwóch językach. Polskim, w którym rozmawiał z tatą, i angielskim, w którym komunikował się z mamą i siostrą. I to właśnie w tym języku Filip zaczynał rapować, ale zanim jeszcze wydał swój pierwszy kawałek na platformę YouTube, to był autorem tej oto popularnej przeróbki z dwa tysiące dziewiątego roku, którą pewnie wielu z was kojarzy.
Dann soll die Armee kehrt machen! Dann entblößen wir die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich glaube, ich habe mich klar genug ausgedrückt!
Na ten moment ten filmik ma ponad dwa miliony wyświetleń, a ponad dekadę temu był prawdziwym viralem. Dwa lata później, w dwa tysiące jedenastym roku, Filip Szczęśniak zaczyna swoją przygodę z muzyką pod pseudonimem Food Villain. A ta ksywka nie była przypadkowa, bo wzięła się od połączenia nazw dwóch albumów jego idola M F Dooma, Madvillainy i Food. trzydziestego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku wydaje mixtape pod tytułem Who Killed J F K, większość na bitach wspomnianego już przeze mnie M F Dooma, ale w tracku pod tytułem Fake Tits Ghost można wyczuć jego chęć zaistnienia na scenie, o której poniekąd sam mówi.
If I don't succeed, brother, fuck your needs. Fuck the world, fuck the kids.
Mixtape niestety nie odniósł większego sukcesu, ale po raz pierwszy mogliśmy zauważyć, że tekstowo już od początku stał na dobrym poziomie i nawet w języku angielskim potrafił nieźle skleić wersy. Bardzo mocno wierzył w swój komercyjny sukces, bo już swój debiutancki mixtape porozsyłał po największych wytwórniach w Polsce, ale też za granicę, między innymi do Childisha Gambino czy The Weeknda, których twórczością bardzo mocno się inspirował, a ci jeszcze nie byli znani na aż tak szeroką skalę. Jak możecie się spodziewać, z zagranicy nie było żadnego odzewu, ale odzew znalazł się w jednej z największych wytwórni w Polsce. Odpisał mu założyciel Asfalt Records, Tytus, który w mailu napisał mu dokładnie tak. Hello, rap po angielsku specjalnego wrażenia na mnie nie zrobił, po polsku jak coś masz, to możesz podesłać. Tego maila odesłał Filipowi szesnastego października dwa tysiące jedenastego roku. Po tym nieudanym mixtape'ie zrobił sobie prawie dwuletnią przerwę od dodawania kawałków do sieci i kolejny projekt, który wyszedł spod jego ręki, również miał trafić do niemal całego świata. Niestety epka Young Hems obeszła się bez jakiegokolwiek rozgłosu i mimo że muzycznie brzmiało to dużo lepiej niż Who Killed John Kennedy, to chyba zrozumiał, że konkurencja anglojęzyczna może być zbyt duża i ciężko będzie mu się przebić, dlatego od tego odszedł i za radą Tytusa, ale też kolegów spróbował napisać coś po polsku. W czasie dwuletniej przerwy skończył studia i miał też epizod na uniwersytecie w Londynie. W międzyczasie pracował jako kelner w barze, chwilę nawet w agencji reklamowej, a finalnie skończył jako tłumacz języka angielskiego, o czym możemy usłyszeć w Żywocie na marmurze.
Zostaję tłumaczem, tłumaczę tysiące C V, umowy, instrukcje obsługi, raporty, regulaminy.
Jeszcze w liceum poznał się z Maciejem Rusieckim, którego pewnie kojarzycie z pseudonimu Rumak. Gdy dowiedział się, że jego kolega z czasów szkolnych łapie za mikrofon, zaproponował mu współpracę I razem stworzyli wspomnianą przeze mnie wcześniej epkę Young Hems, w której Filip odszedł już od ksywki Food Villain, a wydał ją już jako Taco Hemingway, którą wymyślił grając w FIFA. Po pierwszym projekcie od Rumaka i Taco, który wyszedł dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, za radą właściciela Asfalt Records zaczął pracę nad nowym, tym razem polskim projektem. Widząc projekty zagranicznych raperów i trendy panujące w muzyce, razem ze swoim przyjacielem postanowili stworzyć album koncepcyjny, aby wszystko było ze sobą spójne. Więc Filip zaczął pisać o Warszawie, o tym, co go otacza i co widzi dookoła siebie. Obrał sobie trzech bohaterów, którzy krążyli po mieście i szukali się nawzajem, tym samym uciekając od siebie. Swoje obserwacje przedstawiał w bardzo dobry sposób, ale o tym, że umiał pisać teksty, wiedzieliśmy już przy poprzednich anglojęzycznych utworach. Nad płytą pracowali razem rok. Chcieli dograć każdy, nawet najmniejszy szczegół i dziewiętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku do internetu trafia Trójkąt Warszawski, który zawierał siedem utworów, a w nim mieliśmy trójkę głównych bohaterów. Alter ego Filipa, jego byłą dziewczynę i jej nowego faceta Piotrka. Każdy kolejny utwór opisywał sytuację z różnej perspektywy, a na początku kilku utworów możemy usłyszeć różne sample, między innymi to.
Libacje tam takie wyprawiają, dziwki byle jakie sprowadzają.
Cała koncepcja była bardzo dobrze przemyślana przez Filipa, a ogromną w tym rolę odegrały szlugi i kalafiory.
To miasto pachnie jak szlugi i kalafiory.
W urzędach były koniaki.
Do Trójkąta wiele osób najzwyczajniej w świecie mogło się utożsamić z osobami biorącymi udział w opisywanych przez niego wydarzeniach. Opisywał Warszawę, dlatego odbiorca mógł się utożsamić z obserwacjami napisanymi przez Filipa, na bazie też tych własnych lub na dane miejsce spojrzeć z nieco innej perspektywy. I to właśnie Trójkątem Warszawskim przyciągnął do siebie pierwsze, ale naprawdę liczne grono odbiorców, które utwory Filipa miały udostępniane za darmo w internecie, ale wielu z nich chciało Trójkąt Warszawski mieć w fizycznym wydaniu. Filipa nie było stać na to, aby je wyprodukować, dlatego zapożyczył się u swojego taty i w jego posiadanie wpadło dwieście płyt, które sprzedawał za dwadzieścia złotych. Rozeszły się one w mniej niż dwadzieścia cztery godziny, dlatego dotłoczył kolejne pięćset sztuk, które również dość szybko się sprzedały. A Filip zaczął koncertować po kawiarniach i mniejszych klubach, dzięki czemu był głodniejszy sukcesu i nie próżnował. Zaczął pracę nad umową o dzieło i pół roku od publikacji Trójkąta Warszawskiego do sieci trafia singiel sześć zero, który zapowiada nadchodzącą epkę Umowa o dzieło. sześć zero dość szybko przypadł fanom do gustu, o czym świadczą między innymi wyświetlenia na YouTubie, bo w trzy dni singiel zebrał prawie pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
Nie pytam, skąd ma hajsy, jeśli chce tańczyć, to bardzo proszę. Widzę jednak, że niechętna, dobry Panie Boże.
Trzy tygodnie po premierze sześć zero zostaje wydana płyta, na której znajdują się takie hitowe kawałki jak Następna stacja, A mówiłem ci, czy też Awizo. Krytycy oceniali umowę o dzieło bardzo dobrze, ale nieco gorzej od Trójkąta, a fani nie mogli się doczekać nowego materiału od Taco. Warto też powiedzieć, że miał świetną relację z fanami. Odpowiadał na wiele komentarzy pod postami na Facebooku i to nie tylko dotyczących niedawno wydanej epki, a umowę o dzieło otwiera nam numer od zera, który wprowadza w nastrój, opowiada o tym, co działo się u niego po wydaniu Trójkąta.
Piące życie trochę mi się po trójkącie ocknęło.
Na początku przedstawia wszystkie utwory po kolei, co jest dość ciekawym zabiegiem.
Muszę coś zbudować od zera, bo już nie mogę polegać na tych umowach o dzieła.
A mówiłem ci, jaka jest następna stacja. Te sześć zer, tam gdzie plus cztery osiem dwa dwa.
W umowie o dzieło nie było już takiego konceptu jak pół roku wcześniej, chociaż pojawia się w niej Piotrek, który był głównym bohaterem poprzedniej epki. W międzyczasie Tytus zaproponował mu dołączenie do wytwórni, efektem czego była wydana w sierpniu reedycja Trójkąta i umowy o dzieło, zapewniając oczywiście całe zaplecze organizacyjne, ale też finansowe, dzięki czemu obie produkcje rapera w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku trafiły na Olis. Do Trójkąta Taco dorzucił książeczkę, w której tłumaczył genezę wersów oraz historię utworów, gdzie je pisał i tak dalej. No, prawdziwy smaczek dla fana. Do tego poodpowiadał na parę pytań, które odbiorcy mogli mu wysłać na specjalnego maila. Umowa o dzieło utrzymywała się na Olisie przez dziewięć tygodni. W pewnym momencie, będąc nawet na drugim miejscu i po świetnym odbiorze ostatniej epki, Taco Hemingway ruszył w trasę, następna stacja Tour, na którym dość mocno napełnił kieszenie, wypełniając kluby po brzegi i był to jego pierwszy większy zastrzyk gotówki. A po trasie od razu zaczął pracować nad Marmurem, który miał być jego pierwszym studyjnym albumem, ale też powrotem do koncepcyjnego albumu. W międzyczasie pojawił się pomysł na wosk, który wyszedł z przypadku.
Rumak mi podesłał podkład, który mi się bardzo podobał, ale który <clears throat> nie pasował stylistycznie na płytę. No i zacząłem coś pod to pisać i nagle stwierdziliśmy, że kurczę, to jest jedna chyba z fajniejszych piosenek, jakie nam się udało zrobić od lutego i trochę szkoda, że nie możemy jej wrzucić na, na płytę.
Przed niespodziewaną epką, której Taco nigdzie nie zapowiadał, piątego lipca dwa tysiące szesnastego roku na swój kanał wrzucił singiel Deszcz na betonie, który promował wszędzie zapowiadany Marmur i idealnie spełnił swoją rolę. Głód słuchaczy na nadchodzący krążek był ogromny, co potwierdzają liczby, ale też komentarze fanów na Facebooku. W tydzień Deszcz na betonie zrobił prawie półtora miliona wyświetleń, a na ten moment ma ich pięćdziesiąt siedem. Chwilę później, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące szesnastego roku, puszcza niezapowiedzianą nigdzie wcześniej epkę Wosk, która po raz kolejny świetnie się przyjmuje i w piosence o tym samym tytule nawija o swoim aktualnym, ale też nadchodzącym sukcesie.
Zeszło epek ponad dziesięć patoli, między nami spoko, weszło drugie miejsce na Olis. Mam ambicje powodzenia, jak mi zechcesz zabronić. W trakcie picia rosną pragnienia, jam się ledwie napoił.
Mi z tej epki najbardziej podchodzi utwór Szczerze, gdzie mówi nawet, że męczy już go kariera muzyczna, ale to utwór Wiatru przypadł do gustu większości fanów. A cała epka została udostępniona za darmo. Warto powiedzieć, że różniła się od poprzednich przede wszystkim bitami, na których dobrze się odnalazł i w Wosku Taco rapował o bardziej osobistych rzeczach, a nie bazował tylko na obserwacjach otoczenia. No i po kilku miesiącach oczekiwania wychodzi Marmur. Po raz kolejny twór w pełni koncepcyjny, gdzie aby zrozumieć cały przekaz albumu, trzeba posłuchać go od A do Z. W twórczości Filipa najbardziej podobają mi się jego akcje marketingowe. Po prostu nie istnieją. Na przykład dropi jeden singiel kilka miesięcy wcześniej, a potem rzuca całą płytę od razu na streamingi, bo jak twierdził, jego piosenki zawsze będą darmowe dla słuchaczy. No i co? Marmur okazał się ogromnym hitem. Przedstawiał przygody Szcześniaka w podróży, ale też w hotelu w Trójmieście. Myślę, że większość fanów Filipa zapoznała się z tym albumem, ale wielu krytyków uważało, że Taco popada w monotematyczność, mówiąc ciągle o tym samym. Większość krytyków uważała, że Marmur był zdecydowanie gorszy od umowy o dzieło, a o Trójkącie nie wspominając. Jeśli chodzi o liczby, no to w pół roku sprzedało się piętnaście tysięcy płyt, dzięki czemu pierwszy raz w karierze otrzymał złotą płytę, a szesnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku otrzymał status platynowej płyty. Marmur przez trzydzieści pięć tygodni utrzymywał się na Olisie i niemal od razu po wydaniu albumu ruszył w trasę Marmur Tour, a za swój krążek otrzymał nominację do Fryderyków w kategorii albumu roku, w którym przegrał z raperem O S T R. No i cóż, po Marmurze coraz rzadziej udzielał się w mediach społecznościowych. Ten kontakt z fanami, o który tak dbał na początku kariery, zniknął po wydaniu albumu. No, nie wchodził już w interakcję z fanami, tworzył tylko wydarzenia dotyczące koncertów. Po umowie o dzieło nie udzielał też wywiadów, skupiał się tylko na swojej twórczości i to intrygowało jego odbiorców, bo no nie mogli dowiedzieć się o nim dosłownie niczego. Dbał o swoją prywatność, często nie mieszkając w Polsce, tak jakby trochę chciał powiedzieć: ok, dla was jest Taco Hemingway i o nim i jego przygodach możecie wiedzieć wszystko, ale Filipa Szczęśniaka zostawcie w spokoju. I tak też się stało. Kontakt z fanami nieco się urwał i wrócił po niemal roku od singla Deszcz na betonie, tym razem z singlem Nostalgia, którym promował Szprycer i tak jak w przypadku poprzednich wydań dookoła nadchodzących projektów nie było prawie w ogóle marketingu. To przy Szprycerze już tak naprawdę go nie było, bo cały album do sieci wypuścił tego samego dnia co singiel. Na początku nie obyło się bez paru hejtów w jego stronę, szczególnie od strony krytyków, którzy uważali, że za bardzo kombinuje, uderza w pop i trap jednocześnie. I to nie jest ten Taco, za którego unikalny styl pokochały dziesiątki tysięcy osób. Na Somie dowiedzieliśmy się, że Szprycer powstał w tydzień, a cała twórczość kręciła się dookoła tego, co zawsze, czyli dziewczyn, nocnego życia i życiowych rozterek. O tych szczególnie mogliśmy posłuchać w Nostalgii, z której można wyczuć, że Filip chciałby wrócić do swojego wcześniejszego życia. Swoimi dwuznacznymi tekstami zawiesił sobie wysoko poprzeczkę i dlatego, gdy wydawał coś o nieco prostszym przekazie, często mówiło się o tym, że jego numer jest słaby, a w Szprycerze bardzo mocno hejtowano autotune, którego nie spodziewano się w jego utworach. Mimo wielu krytycznych recenzji, to Szprycer przypadł do gustu tych najważniejszych krytyków, czyli odbiorców. Bo po raz pierwszy zadebiutował na pierwszym miejscu Olis i co najlepsze, na Olisie utrzymywał się przez pięćdziesiąt tygodni dzięki świetnej sprzedaży i wsparciu wśród słuchaczy. A Szprycer pokrył się platyną dwudziestego ósmego marca dwa tysiące osiemnastego roku, po czym podczas trasy koncertowej wyprzedał cały Torwar, co ciekawe po raz pierwszy w Polsce, co pokazywało, jak mocne stoi za nim community, mimo że kompletnie je olewa, a oni go za to kochają. Tam wyrobiła się dosyć dziwna relacja pomiędzy artystą i odbiorcą. Dajcie znać w komentarzu, czy propsujecie tę tajemniczość, czy raczej jesteście jej przeciwnikiem. Przed platyną, którą dostał za Szprycer, połączył siły razem z quebonafide i o kontrowersjach i ogólnym odbiorze dotyczących Somy możecie posłuchać w moim poprzednim filmie o quebonafide, do którego was odsyłam, bo nie ma sensu drugi raz mówić o tym samym. Ale duet taconafide pod względem sprzedażowym rozwalił system. We dwójkę sprzedali ponad sto pięćdziesiąt tysięcy płyt i mogą pochwalić się diamentem pierwszym w twórczości Taco. Do tego panowie, którzy byli na ustach wszystkich po swoich ostatnich wydaniach, wyprzedali wszystkie hale w Polsce, a Ecodiesel Tour ich rozpoznawalność wybił w kosmos. W przeciwieństwie do swojego kolegi z duetu, Filip nie próżnował i po sukcesie Somy wyjechał do Belgii, gdzie pomieszkał trochę u mamy i tam nie zrobił sobie wolnego, jak przyjaciel tylko zabrał się za pisanie utworów. I w ten sposób powstało Cafe Belga, drugi solowy, studyjny album Taco, który wyszedł w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, zaledwie kilka miesięcy po premierze Somy. Filip, lecąc na fali popularności, wydaje kolejny album. W utworze Cafe Belga mówi właśnie o ucieczce od popularności do tytułowej właśnie kawiarni w Brukseli, gdzie w końcu może poczuć się anonimowo, a w Z T M po raz kolejny narzeka na swoją popularność w Warszawie, mówiąc o tym, że nie może nawet przejechać się komunikacją miejską, bo zostanie przez kogoś zaczepiony. Przy Cafe Belga znów obyło się bez promocji, której, nie oszukujmy się, na tym etapie kariery już nie potrzebował. Po prostu zaploadował sobie wszystko na YouTube'a z dnia na dzień, gdzie promocyjnym utworem było Fidżi. Do płyty dołączył wyczekiwany wywiad w formie książeczki i epkę Flagey, która była nawiązaniem do Cafe Belga, bo kawiarnia znajdowała się właśnie na ulicy o nazwie Flagey, więc po raz kolejny wszystko było bardzo, ale to bardzo przemyślane. Odbiór był bardzo dobry, szczególnie wystrzeliło Wszystko na niby, które w dwadzieścia cztery godziny zebrało ponad siedemset tysięcy wyświetleń. Niespełna dwa tygodnie po premierze płyty zadebiutował na Olisie i pokrył się złotem, a dwa miesiące później platyną. W twórczości Filipa można zauważyć jeden powtarzający się schemat, który sam w sobie był akcją promocyjną. Fanom lipiec skojarzył się z dropem albumu. Odbiorcy sami się nakręcali, że w lato usłyszą coś nowego od swojego idola, no w końcu ratował lato od kilku lat. Jednak w utworze Cafe Belga powiedział tak.
W osiemnastym nie wykończę, chyba w dziewiętnastym przerwa zanim.
Mimo to na Instagramie zapowiedział, że mimo zapowiedzianej przerwy dziewiątego sierpnia odbiorcy otrzymają pocztówkę z W W A, no i faktycznie trzeci album wychodzi niespodziewanie o dwudziestej drugiej dwudziestego trzeciego lipca. Po raz kolejny ratując wakacje, a pocztówka no sprzedała się bardzo dobrze i też przyjęła wśród słuchaczy. Odnoszę takie wrażenie, że co Filip by nie wydał, to fani i tak by pokochali. Szczególnie, że na pocztówce wrócił nieco do korzeni i można wyczuć trochę klimat trójkąta. Niektórzy krytycy po raz kolejny uważali, że w tym wszystkim było za mało taco w taco, brak zabawy słowem i prostota. Ale czy jest się czym przejmować, gdy po raz kolejny zajmujesz pierwsze miejsce na Olisie, jesteś tam przez czterdzieści dwa tygodnie, niespełna miesiąc od wydania płyta otrzymuje status platynowej płyty, to chyba potwierdza, że ludzie myślą nieco inaczej. A potwierdzeniem tego był koncert z Dawidem Podsiadło na Narodowym, gdzie dwudziestego ósmego września na ich wydarzenie przyszło prawie siedemdziesiąt trzy tysiące osób. No, tego przez długi czas nikt nie pobije.
Nasze pokolenie Tamagotchi. Dziwne urządzenie bada oczy.
Co ciekawe, szóstego marca tego roku płyta pokryła się diamentem. Trasę po tym albumie pokrzyżowało wiadomo co i z pocztówką zagrał tylko w siedmiu z osiemnastu planowanych koncertów. A trasę zastąpił sobie utworzenie razem z problemem własnego wydawnictwa dwa tysiące dwadzieścia, a dzień przed ciszą wyborczą dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku wydaje singiel Polskie Tango,
Tańczę polskie tango, nogi w błocie mam, bo Wisła to grząskie bagno.
w którym mocno pojechał po Polakach, krytykując to, co dzieje się w kraju. Tym samym zapowiedział nadchodzący album Jarmark. Polskie Tango w dwadzieścia cztery godziny zdobyło ponad dwa i pół miliona wyświetleń na YouTubie, a dwa tygodnie po wydaniu singla Taco napisał na Instagramie, że przesuwa datę premiery płyty na końcówkę sierpnia, ewentualnie wrzesień, z czego nie byli zadowoleni jego fani, którzy liczyli na kolejny letni album. W swoje urodziny dwudziestego ósmego lipca wydał singiel Michael Essien Birthday Party, którym zapowiedział kolejny album Europa i zrobił coś, na co naprawdę niewielu artystów na świecie może sobie pozwolić. W przeciągu tygodnia wydaje dwa albumy studyjne. Jarmark, który był bardzo polityczny, ale też populistyczny, I Europa, w którym po raz kolejny starał się uciec od swojej popularności i oba wydania nawet nie otarły się o sukcesy z Pocztówki czy Cafe Belga. W poprzednim roku wydał moim zdaniem swój najlepszy album, ale to wiadomo, są gusta i guściki. Był to album w pełni koncepcyjny, w którym poruszył dość ważne, aktualne tematy, jak zdrowie psychiczne czy uzależnienia. Po raz kolejny usłyszeliśmy też tęsknotę za tym, co było kiedyś, ale album mi słuchało się bardzo przyjemnie i po dłuższej, bo ponad trzyletniej przerwie od Europy mamy album, którego potrzebowali odbiorcy Taco. I w dwadzieścia cztery godziny jeden osiemset oświecenie pokrywa się złotem, a osiemnastego października podwójną platyną. Na ten moment jest na najlepszej drodze do zdobycia diamentu i w pełni zasłużenie. Na początku tego materiału powiedziałem, że był poniekąd skazany na sukces, chociaż początki miał naprawdę ciężkie, to już od dziecka obcował z różnymi kulturami, dzięki czemu miał nieco inną perspektywę na świat. Szczególnie po rozwodzie rodziców czy po studiach w Anglii, gdzie zaznał trochę innej kultury. Po sukcesie Trójkąta tak bardzo rozkochał w sobie słuchaczy, że wystarczyło nagrywać rzeczy o podobnych tematach i osiągnąłby sukces. I dokładnie to robił. Oczywiście na to community sobie na początku mocno zapracował. Jego dwuznaczność w tekstach jest wyśmienita i bez dwóch zdań jest jednym z najlepszych tekściarzy w Polsce. Po umowie o dzieło przestał udzielać wywiadów i skutecznie olewał swoją społeczność, za co ono pokochało go jeszcze bardziej, co dla mnie jest w pewnym sensie abstrakcją. I to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!